Biały enderman. Mit, legenda, anomalia. Oglądając moje poprzednie materiały wiecie już, że Minecraft skrywa przed nami wiele tajemnic, co jednocześnie sprawia, że nabieramy wielu podejrzeń do nieznanych nam rzeczy, które widzimy na ekranach naszego komputera. Często uznajemy takie widoki za błędy gry, ale czy zawsze musi tak być? Zapraszam Was na film o białym endermanie. Biały enderman to dość niepokojący widok. Wszyscy przyzwyczailiśmy się do czarnych stworów z długimi kończynami. Odmieniec charakteryzuje się białą teksturą, którą dostrzeżemy nawet w największych ciemnościach. Pierwsze wzmianki na temat białego stwora pojawiły się na forach związanych z grą w wersji beta jeden osiem. Gracze tłumaczyli tę anomalię jako błąd, który swoją drogą został zgłoszony do Mojang. Nikt nie nabierałby większych podejrzeń, gdyby nie fakt, że białe endermany sporadycznie pojawiały się również w nowszych wersjach Minecrafta. Gracze robiący zrzuty ekranu nie posiadali dodatkowych tekstur. Choć nawet ci, którzy je mieli, również widzieli białe endermany na swoich ekranach. Problem zatem nie tkwi w teksturach, lecz w kodzie, który odwraca kolory moba. Kod, który odwraca kolory tekstur, nie może być napisany przypadkowo, bądź powstać w wyniku błędu. Ponoć gracze, którzy mieli styczność z mobem, skarżyli się na znaczne spowolnienie gry, co skutkowało klatkowaniem obrazu. Mówią również, że białe endermany nie zachowywały się tak agresywnie, w przeciwieństwie do tych, których znamy. Te nawet nie chciały spoglądać na gracza, kiedy ten je prowokował. Nakierowując na niego myszką, nie zawsze nas atakowały, choć również nie były przyjaznie nastawione do gracza.
Miejsce, w którym widywano je najczęściej, to okolice wiosek wieśniaków, które również zostały dodane w wersji beta jeden osiem. Wioski wtedy jednak były puste, gdyż wieśniacy zostali dodani dopiero w becie jeden dziewięć. Gracze interesujący się tym tajemniczym mobem snują legendy, chcąc wyjaśnić pochodzenie stwora. Jedna z nich mówi o tym, że to białe endermany wybudowały wioski dla N P C jeszcze przed ich przybyciem, przenosząc i stawiając bloki, tworząc odpowiednie struktury. Druga mówi o tym, że białe endermany toczyły niegdyś wojnę w Kresie z czarnymi endermanami. Białe zjawy wraz z czerwonym smokiem sprzeciwiły się Enderdragonowi, który wygrał bój. Czerwony smok poległ na polu bitwy, a białe endermany były zmuszone do ucieczki. A może te białe stwory posiadają swój ukryty wymiar i tylko odwiedzają nas tak samo jak czarne endermany z Kresu? Możemy snuć ciekawe teorie, jednak zapewne nie dowiemy się, kim są białe zjawy nawiedzające nasz świat. A może byliście kiedyś świadkami obserwacji białego endermana? A może macie własną teorię? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję również za tak ciepłe przyjęcie poprzedniego materiału dotyczącego Nula. Zapraszam Was teraz na inne materiały z serii, które wyświetlają Wam się na ekranie. Jeśli film Cię zainteresował bądź udało mi się rozbudzić Twoją wyobraźnię, zostaw łapkę w górę. A dokładnie za tydzień pojawi się kolejny materiał tego typu. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!